Turniej K K sto trzynaście Cup dwa tysiące dwadzieścia jeden odbędzie się w dniach od dwudziestego dziewiątego marca do czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W wymienionym przed chwilą tygodniu na kanale K K sto trzynaście będą codziennie z tego transmisje na żywo. Poniżej został przedstawiony terminarz. Jak widać, nadal jeszcze trwają prace nad pomysłami na turnieje, ze względu na nowe skocznie. Wkrótce zostanie w pełni uzupełniona ta strona. Zachęcamy do oglądania transmisji na żywo z tego.
W północno-zachodniej Sandborii powstaje tunel, który zastąpi częściowo prom. Jest to bardzo ważna inwestycja, gdyż zwiększy ruch osobowy i towarowy. Połączy wyspy z lądem na stałe. Dzięki temu wzrosną korzyści materialne kraju.
Był to konwój pięciu statków handlowych, który płynął do Sandrii z towarem pomocy humanitarnej. Były to statki bardzo wysłużone, niezdolne wytrzymać morską burzę, która gwałtownie się wzmagała, w wyniku czego wystąpiły wielkie przechyły, woda zalała wnętrza statków, dwa statki rozpadły się i zatonęły, a trzy musiały powrócić do portu przy eskorcie holowników.
Witam. Tu Chloe, a chciałem przedstawić Wam mój materiał o mojej stronie. Więc na mojej stronie będziecie mogli zobaczyć newsy. Tutaj, jak sami widzicie. Czy Facebook pracuje nad nowym sprzętem? I sobie tu możecie poczytać. Tutaj także jest mechanizm tłumacza. Jak sobie zmieni na przykład jest na azerski, to widzicie, zmieni się język. Więc to jest też bardzo dobry mechanizm. Tutaj macie menu zrobione. To programy jakie będą. To będzie co ostatnio na forum będzie. Tutaj y, pogoda. Y, możecie też obejrzeć pogodę na stronie tej, której tutaj właśnie podkreśliłem. Na przykład tu macie ciekawostkę. Na przykład jak odświeżycie, to od razu ym, się zmieni na taką ciekawostkę. Widzicie? To obecnie ma strona wyświetleń, ale będzie się oczywiście rosła. Tutaj będą news na tej głównej stronie. Tej programy. Obecnie ta zakładka jest niedostępna. Ale program jest nie, to niedługo dostępny. Ym, kontakt. I tutaj możecie... Tutaj, ym, forum. Tutaj masz zakładkę. Tutaj możecie pisać właśnie. Tylko w roli użytkownika. Tylko warunkiem będzie, jak będziecie mieli konto na mojej stronie. Tutaj e, zobaczcie mój regulamin strony chloe kropka v g jeden kropka p l.
Pierwszy punkt, rejestracja. Drugi punkt, zasady korzystania z strony internetowej. Trzecie, definicje. Czwarte, odpowiedzialność. Piąte, prawa autorskie. Szósty punkt, ostatni, postanowienia końcowe. Na przykład jest taki fajny myk y, też. Na przykład jak będziecie chcieli, jeszcze jakiś złodziej będzie chciał skopiować ode mnie newsa część, to prawym przyciskiem myszy i mechanizm, gdzie nie będziesz mógł y, skopiować. Tylko dzięki skrótu klawiszowemu będziesz mógł skopiować. Więc to by tak na szybko, jeżeli ktoś będzie chciał skopiować. Jak na szybko, to jak będzie główka, to mu się uda. Na przykład tu proszę zapoznać się z regulaminem, jak już tu kliknąłem. Więc zapraszam do mojej strony internetowej. Zapra- tu macie jeszcze ankietę, którą zrobiłem. Czas, jeszcze zegar na stronie. Zaprojektowany na języku programowania. Tutaj być zakładka. Warto te wiadomości przeczytać. Jakie wiadomości? Może być też więcej wiadomości. To ci będą wiadomości będą zmienione, gdyż y, dzisiaj, czyli jako y, trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziękuję za, że, że wysłuchaliście.